<clears throat> Obywatelki i obywatele, wzywamy Was na apel karaibski. Szkoła Tańców Karaibskich SalsHall Ordoxox wskaże Wam właściwy kierunek ruchu i zabawy. Będziecie mogli zobaczyć wspaniałe widowisko, pokazy naszych kursantów reprezentujących różne style taneczne, jamajski dancehall, energetyczny hip-hop, reggaeton, brazylijska samba, <laughs> dzikie afro, słoneczny hip-hop ragga, zmysłowy taniec brzucha, gorąca samba. Część artystyczną imprezy poprowadzą wybitni specjaliści od kultury muzycznej. Towarzysze Guk i Margos, reprezentujący Sensitive. Ponadto rozgrzewać nas będą tancerki Rewii Karaibskiej SalsHall Ordoxox, a także silni, pełni rytmu bębniarze. Damy wam gorącą, plażową atmosferę i szaleństwo karaibskich rytmów do samego końca. Obecność dziewczyn znacznie większą niż zazwyczaj. A także atrakcyjne promocje na drineczki. osiemnastego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Samo centrum Warszawy, ulica Przeskok dwa. Butiklub. Zapraszamy. Apel karaibski to wyjątkowa sprawa. A walka o dobrą zabawę to nasz społeczny obowiązek. Pamiętajcie, patrzę na was. Bananowa Republika!
Bubble, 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 baby girl bubble. Cutie, that wine is gonna get you in trouble. Grab me and hold me tight, tight like a cuddle. Screeching in my room like a something you a smuggle. Wibble, wobble, wibble, bounce it when you dribble. Not too cute for wine, get out in the middle. So come make me play for your cat with me figure. Whisper in your ears and take a nibble. Pretty girl, move your body, body, move your body, body. Long out your tongue, girl, you like the lolly, lolly. You is a diva, real life Barbie dolly. Hotter than the girls of the Brazilian carnival. So girl, shake it, make it bounce like ball, bounce like ball, bounce like ball. Them say the freak, them come out a nightfall. The Mona Lisa on my wall.
Pretty girl, just wine for me, wine for me, wine for me, girl. Me want you to wine up, wine up, wine up, wine up, wine up, wine up, wine.